I dzień dobry. Dzień dobry z nowym odcinkiem.
No kto tu jest? No kto tu jest? Kto tu jest? Misio, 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 misio.
Także wszyscy są przywitani.
Dobra, Dudka.
A ja idę. Został nam arbuz. No to idę. Wrzucimy do kur sąsiada.
Gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz?
Wrzucimy kurom sąsiada. Chodź na pole golfowe. Chodź, pomożesz mi, Natalia, rzucić. Albo ja to na płocie sobie zawieszę. A czekaj, nie widać w ogóle ich. Nie, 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 tam nie. Tutaj. Rzucimy im trochę tu.
Ja ciebie zabiorę chyba.
Ostatnio tą czarną kurę to normalnie tu na drzewie widziałem, łaziła.
Łap czarną kurę. Cip, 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 cip.
Nie ma.
Cip, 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 cip.
Byłem zobaczyć u kur, czy zjadły te melony. Nie zjadły. Może im nie smakuje. Sąsiedzi, proszę, co tu robią. Suszarnię sobie urządzają na płocie. <laughs> Dzisiaj gorąco. Jedziemy coś zjeść, przekąsić jeszcze nie wiem gdzie. I później podjedziemy może w jedno miejsce, bo kupię coś na jutro. Będzie niespodzianka.
Jestem głodna.
Zobaczymy, co dzisiaj nam wpadnie do garnka, gdzie się zjawimy. Spotkaliśmy po drodze i Marcin rzucił pomysł, żeby przyjechać do restauracji. Tutaj. A co? Byliśmy już kiedyś z pawciami. I to co tutaj jest, tak, to jest smródka, która się, jak widzicie, ciągnie aż tam do końca. Ktoś kiedyś pisał w jakimś komentarzu, czy nie można tego przykryć. No przykrywane jest na przykład takim mostkiem, albo tam wcześniej też jest takimi betonowymi, jak kogoś stać, a jak nie stać, to robi taki pomost nad tą, ja mówię smródką, bo gdy ta woda stoi, no to jest ok. Gorzej jak zaczyna padać i to zaczyna się ruszać. Uuu, wtedy jest słodkawo. A my jesteśmy, zapewne pamiętacie, to jest to miejsce, gdzie te płaskorzeźby były takie.
Dobra. Oni o gadaniu, a ja tu o jedzeniu. Takie późne rokoko. A skąd mój pomnik? No dobra. To nie wiem, co tam Natalia zamówiła, coś od kurczaka, ale spójrzcie, to wygląda po prostu.
Przynieśli to, co nie dojedli.
Czujecie?
Zamiast z sąsiedniego stołu zanieść to na kuchnię czy na zmywak, to przynieśli tutaj.
Marcin się śmieje, że to ktoś po drodze obgryzł.
Ale spoko.
Dobre?
Mhm.
Okej. A Marcin bierze co?
Sałatkę z świeżą wołowiną.
Tak jest.
Oryginalnie.
A ja czekam na swoje red curry chicken i jakoś... <laughs> Pasuje?
Mhm, ale dobrze warzywa zrobią.
Warzywa, fajne.
Ojej.
Ogólnie tutaj dobre jedzenie. My tutaj już byliśmy kiedyś, Marcin nas też zaprosił i tutaj naprawdę dobra kuchnia jest w tej restauracji.
Mhm.
Także polecamy. Ładnie podane.
Mhm.
Także zobaczymy, jak smakuje.
Na pewno dobrze.
No. Tutaj na przykład pomidory mnie nie zachwycają w ogóle.
Nie mają smaku.
Nie mają smaku. To są takie my plastic is fantastic.
Ale cebula na przykład jest, bo to zależy też, jak się trafi, ale potrafi być super słodka, fajna tak.
Słodka. Mhm.
No takie cebule, ale duże są. Duże egzemplarze soli.
Ale można jeść jak jabłko.
No dobrze, ale ja tutaj, bo głodny, głodny, także startuję. Pą. Uwa, powiem, że i podjedliśmy naprawdę dobrze. Smaczne jedzenie. Można sobie wybrać takie właśnie bardziej kmerskie i tutaj jest takie kmerskie. Że na przykład, nie wiem, ozór bawoli z mrówkami, czy tam różne rzeczy. Kaczka na przykład, zupa z kaczki na kwaśno. No właśnie, ktoś kiedyś pytał mnie o ciężarówki. Tu takie różne dziwne marki jeżdżą tych ciężarówek. W większości to oczywiście chińskie. A my teraz zabieramy się i lecimy w kolejne miejsce. Ty, patrzcie, co tam jest. Teraz patrzę tu. Żeby mnie nic nie rozjechało. Ale co to za cudaka nam tu dali. No dobra, czy ktoś zna takim...
Mitsuoka. No, z nazwy to tak jakby coś japońskiego było. Znacie coś takiego? <laughs> Takie cudo? Z zewnątrz jakby, nie wiem, z lat 60. się przeniosło. W środku wajcha jak z automatu. Mitsuoka. Co to w ogóle jest za cudo? Patrzcie to. Jedzie ekipa? Jedzie ekipa? <laughs> Słucham was. No dobra, to ja pójdę do swojego skutera. <laughs> Pójdę do swojego skutera z płaczem. <laughs> Gdzie pięknie jeździ. To jest nówka Funkiel teraz, prawie nieśmigany. Ale ekipa się zwaliła do miasta. Już wiem, gdzie będą. Pewnie w knajpie u Harley'owców. U Szweda. My też byliśmy tam. A kurde, musiał wrócić się po pierścień swój magiczny. Dzisiaj bez pierścienia. Mam dobre ubezpieczenie?
No.
No i dobra, to idę. O! Jedzie z Gredziu.
O, ale czaderskie.
Tak? Dobra maszyna?
Można i tak.
Ale patrzcie to. Idę tam. Słuchajcie, wam powiem szczerze, tutaj widzę niektóre krowy, ale ten... Wam powiem szczerze. No dobra, może to jest chyba dobra odległość. Ty, no piękny. Co powiecie na takiego? Ale to jest chyba nie do zjedzenia. Myślę, że ten to jest... Ten robi małe bożenki. <laughs> Robi małe bożenki. Ale byk normalnie, co to jest za bestia? A czemu ta linka taka cienka? He? Piękności, co? No i tak po prośbie, Natalia poprosiła mnie, żeby przyjechać. Tutaj jest japoński, jak to się nazywa? Second hand. Sakura. Okej, pan będzie nam przestawiał, bo stoimy pewnie jak dzbany.
Ale tam niektóre rzeczy są normalnie są zbytkami.
I to są rzeczy
Po prostu są oddane.
z Japonii, no po prostu. A ja tutaj ostatnio kupowałem spodenki, znaczy wróć. To Natalia kupiła mi spodenki i sobie chwalę. I tak sobie chyba skubnę.
Jak to mówią? Fajans wszelaki. Szklanki, miski, miseczki, salaterki. No myślę, że jak panie tu przyjdą, to będą miały co do przerzucania. Tylko jak się z tym przez granicę przetarabanić, co z czajnikiem? Może być? Skunter. Dobra. Aha. Natalia wpadła na pomysł, że teraz sąsiadowi można kupić.
Pole golfowe, no to
Ma pole golfowe, to będzie miał kij. <laughs>
tniemy.
No, zaraz tam zęby polecą.
Nie, jak poszło?
A tutaj jest taki, no po prostu... O, wędki są. Ale co, na gubi? No i nowe rowery. No jest tutaj takich rzeczy, na przykład są używki, używki, ale są na przykład rzeczy, które są nowe. No po prostu, nie wiem skąd to... Gdzieś co tam z odpadów, czy z czego wzięli z Japonii i tutaj się pojawiło. No to zrobimy chyba niespodziankę sąsiadowi. A co tam?
Gdzie jest nasz skuter? A tam w środku.
Ach, tu jest, okej, ja już teraz zgubiłem. <laughs> Mówię, gdzie jest, przestawili. To jest właśnie tak z przestawianiem u nich tu pod sklepami. A co tutaj mają? Słuchajcie, oni mają, no tak, swetry, kurtki, kurteczki. No gdzie tutaj w kurtce? Przecież to bym normalnie... Tam też jakieś... Ale t-shirty... Czekajcie, jaki to jest materiał w ogóle. No. My plastic is fantastic. Ja to ubieram i po prostu w tym jakby mnie ktoś w worek foliowy zawinął. Także nie, no nie, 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 nie. Dobra. To tyle tego ze sklepu. Lecimy dalej.
Torebka zginęła się wszystko rozwala, no.
No ruszyliśmy do miasta. I tak w sumie nie wiem, czy na sucho wrócimy. Chyba raczej nie. No. Zaczęło się chmurzyć i lekko kropić. Zobaczymy, jaka sytuacja będzie. A w mieście pomału się robi pusto. Ludzie się chowają, no bo boją się, że zmokną. Nowa ekipa, Koreańcy przyjechali, bo ostatnimi czasy dużo Koreańczyków właśnie jest. I uwaga, Hindusów. I Hindusów tu się otwiera dużo, na przykład otwierają lokale. To już jest któryś nowy, tutaj spotkaliśmy dzisiaj, nowy lokal, który jest otwarty przez Hindusów, przez tą grupę Sikhów, bo oni tutaj z tymi charakterystycznymi turbanami chodzą. Czyli z tych rejonów tutaj się pojawiają teraz Hindusi. Ale jedzenie pyszne. Tak. Jechaliśmy parę przecznic i kurczę, tutaj taka pompa przeszła. Jesteśmy teraz po Po paczkę, po przesyłkę dla nas. Musimy tutaj odebrać. Także nam na razie udało się. Na suchego. Zwróćcie tylko uwagę na wiek obsługi tutaj. To są normalnie, nie wiem, po 20 lat maksymalna. Sama młodzież. Jest bardzo młode społeczeństwo tutaj. I w wielu sklepach, w wielu miejscach, gdzie no jesteście obsługiwani przez jakąś firmę, to po prostu tutaj siedzą, no widzicie, dzieciaki. No i ja tradycyjnie dyliżansem. Dobra, uwaga teraz jak ochrona naprowadzi to. Ale się zrobiła taka sauna, słuchajcie tutaj, że już prawie sucho. Jest tak ciepło. Okej. I wieź nas tak, panie, żeby mama z tatą za nami nie płakali. Yeah, on the left. No właśnie się okazało, że gościu jedzie, on nie wie dokąd jedzie. Pewnie ma niewłączoną aplikację i się zamotał. Ech, no ale nie mógł. Left, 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 yes. Ja wam powiem tak, że taką karocą jakby mnie wozili, świat trochę inaczej wygląda z takiej karocy, nie? Czy ja bym się obraził? Znaczy nudno by było w pewnym momencie, to co tutaj. Ale na tak, na tydzień, żeby mieć sobie takiego jednego gościa, co cię wozi? Niezła akcja by była. Tylko mam takiego teraz gościa, którego muszę na końcu, o, Natalia była. Na końcu muszę go kierować. Straight, straight, yes. Natalia, chodź. On nie wie, dokąd jedzie.
A przecież ma nawigację.
Teoretycznie.
No dobra, no to przed wami będę
No, jedź przed nami powoli, no. Także mamy pilota teraz, uwaga. Taka akcja. Z serii kolejny pojazd. Ten jest jak Batmanowóz. Co to za cudo?
Golfowy.
Kije golfowe?
Batmobil, nie?
Jak Batmobil normalnie, tak.
Snopen.
<laughs> Takie wyloty.
Uuu, proszę bardzo.
Z Phnom Penh. Co to za cudo jest? No i kto mi teraz coś powie? Ty, patrzcie to.
I klamka jak...
Jest dobrze?
Świetny jest.
A widział gdzie ten?
W Europie, no tak, w Europie by dostał przegląd?
Nie.
Tak, myślę, że by dostał. Przeszło. Bez problemu.
W Stanach by przeszło.
No w Stanach tak, to mamy kierunkowskaz. W Stanach łatwo jest przegląd dostać.
Tak. Klakson, kierunk.
No, tak sobie jedziemy. Łup, i prawie wjeżdżam w ciasteczka. I Natalia, w prawo skręć, w lewo skręć, w prawo skręć.
Ej, no petarda.
O, to jest właśnie cmentarz.
Idziemy?
Ty.
Dawaj, idziemy!
Znaczy, no nie wiem, czy cmentarz jest na tyle atrakcyjny, ale wam pokażę takie...
Ale
Coś takiego podobnego widzieliśmy w Phnom Penh. Tam są chińskie napisy. Coś podobnego widzieliśmy, tylko tam było strasznie zniszczone. Tutaj to jest, no nie wiem, tam są, czy tam ludzie mieszkają, tam ktoś siedzi, no to ewidentnie. A ona już w środku, no nie wierzę z tą kobietą. Dobra, lecę za nią, czekajcie. Swój nocnik zostawię, z głowy zdejmę i wbijamy komuś na chatę, no, albo na cmentarz. W sensie. Ale ty, to jest po chińsku napisane. Patrzcie, tam są grobowce. Bożeż twoja kurdeczka, to jest coś insza inszość. No ja się na... Ale za Chiny ludowe to nie jest. Po khmersku jest u góry, ale tutaj to jakby po chińsku było, nie? Słuchajcie, no to jest... No ten to jest taki... Widać, że tutaj to jest zadbane. Znaczy, <clears throat> w porównaniu do naszych cmentarzy to wiadomo, że to jeszcze dużo odbiega, ale w porównaniu do tego, co myśmy w Phnom Penh, on był cały zniszczony po prostu samochodem. Ten jest super.
w ogóle inny level.
Ale to są chińskie napisy ewidentnie. Czekajcie.
Tam jakiś złoty. A to są chaty i w środku są grobowce.
Aha, no to jest taki faktycznie grobowiec. To żeby jakąś datę wyłapać. Jak znam życie, to wygląda mniej więcej coś takiego. I tam to teraz też widać, że są grobowce, bo na dachach tego są stuły. No to jest khmerski, ewidentnie. Normalnie khmerskie powązki. Suzdej. Tam siedzi mnich. To też są mnisi, bo są te ciuchy ich. Ty, to są mnisi. Suzdej.
No okej. Niektóre są pomalowane, niektóre nie. Dobra. Robimy fik-mik. O, tutaj tu mieszkają khmerscy mnisi. Dobra. A tutaj, tu przypuszczam, może być jakiś grobowiec, bo u góry jest ta stuła. Jak tam. Dobra, robimy ewakuację. Ha. No, wyjechaliśmy z tego osiedla i wpadliśmy na, proszę, taką piękną nową drogę. No jedziemy nowe miejsce eksplorować, zobaczymy, co się dzieje troszeczkę dalej. Te osiedle nas, wam powiem, że zaskoczyło. Zupełnie coś innego jak tutaj, jak u nas. Zupełnie inny rejon, inny charakter. Co tam może być? No tak, uprzedzamy na trzeciego. No dobra, dotarliśmy tutaj na miejsce. Widzimy, że budują taki wielki namiot. Myślę, że tam będzie jakiś festyn duży. Ale uwaga. Znacie? Optimus Prime.
Ty, jaki on wielki.
No jest git? Co wy na to? Tutaj jest z tyłu widać, że to jakieś było
Wesołe miasteczko.
wesołe. <laughs> Wygląda teraz, każde wesołe miasteczko, które upadło, wygląda...
Wiesz co, czuję się jak na poligonie. Pamiętasz poligony w Polsce?
No, czy ja pamiętam poligony, dziewczyno, ja już poligonów przerobiłem, aż mnie do tej pory łupie po poligonach.
Jak się waliło?
Nie, panowie, kobiety o poligonach będą mówić. Chociaż teraz, zwracam honor, wiele pań służy w wojsku, także one wiedzą, o czym tam się mówi. A to jest takie jakieś apokaliptyczne. Ja wdepłem znowu w jakieś błocko. Gdzie ty mnie No dobra, lezę za nią, no co zrobić. Tyle mojego. Tam jakiś baby shark. Ale tu się narobiło kaszany. Ale te są fajne. Taka atrakcja, no to jakby to fajnie podświetlić i w innym miejscu postawić, to mówię, może by było coś fajnego. Zobaczyła karuzelę. Dobra, lezę za nią. Jesteśmy na Pub Street. No, jakoś przypadkowo nam się trafiło. A coś wam pokażę. To jest the best wood fired Crocodile Pizza in Town. To no po prostu pizza z krokodyla. Kto wbija do knajpy? Takie jeszcze chyba nie próbowaliście. Chyba że ktoś. Reflektujesz?
Nie no, ja już najedzona jestem.
Ale, no tak, ale będzie.
Może innym razem, na pewno innym razem tak.
Przyjdzie dzień, to spróbujemy. Dla samego spróbowania.
Ale to nie.
Jednak z Pub Street zrezygnowaliśmy. Przyjechaliśmy sobie, wzięliśmy sobie po piwku i przyjechaliśmy sobie nad rzekę usiąść. Tu jest bardziej spokojnie. Nie mamy miliona pytań, czy my chcemy kupić ziółko, czy chcemy, co tam było jeszcze?
Mam dość.
Pigułki i wszystko. <laughs> Czego dusza by nie zapragnęła. A my sobie tutaj w spokoju posiedzimy chwilę, pokontemplujemy.
Czekaj, musimy szukać... O, tam jest ławka. Dobra, spadam na ławkę.
O, jest ławka, no to dobra, to spadamy na ławkę. To się ławki dorobiliśmy.
Ty, tu są ławki, patrz.
O, tutaj jest ten market. To już wiem, czemu tam idziemy. <laughs> Przypadkowo. Dobra.
O!
O, i usiądziemy sobie w cieniu.
Wreszcie może w cieniu.
Okun, okun ciran.
On.
No i tutaj jesteśmy w cieniu, także pełen komfort psychiczny. Co my mamy tu za flagi, między innymi? A, to są kraje ASEAN. Wszystkie flagi wspólnoty. No, proszę, z Gredziu jedzie. Hello. Proszę, co mu tam, co mu do życia, do szczęścia jeszcze potrzeba? Wesoło, ciepło.
No nie wierzę.
Proszę, dla sąsiada.
Moment, moment, przepraszam, bo ja...
Nie, macie to mnie. Dla sąsiada na nowe pole golfowe. Dwie piłki. No to trzeba teraz dołek gdzieś wykopać, co?
Mój drogi, kubeczek tam wstawimy w ten.
<laughs>
Idę poszukać pierwszego dołka.
Tak.
Tam jest bunkier.
Tam będzie bunkier. <laughs>
Będę kopał tutaj na początek. Wspaniale. To miłe uczucie być właścicielem pola golfowego.
Kij, żelazo trójka, także powinno być chyba dobrze tam.
No, zaczniemy od żelaza. Bo drewno pójdziemy później.
<laughs> Kuć żelazo, tak.
<laughs> Kuć żelazo.
Także miłej zabawy.
<laughs> No super. Co, Johnny, chcesz zagrać?
Dzień dobry! Dzień dobry, Juny.
Ja ci pokażę, co jak zrobić.
Jest, piątka!
Trzymaj. Forda Rangera.
O, ja, obrońca ognia, albo strażnik ognia. Tutaj na Kurnikowie jest tam miłe towarzystwo. Oczywiście jak stary numer, nikt nie chce się... Znaczy są osoby, które nie chcą być filmowane, także szanujemy. Ale no przyjechali nowi Polacy, nowa para i także witamy się tutaj i zapoznajemy ze sobą. Kury już poszły Marcinowe do spania. Także cisza, można już teraz kontemplować.
Widać nas? No nie wiem. W każdym razie, a to może poczekaj, to tak, nie, to byśmy musieli tu się przedstawić.
No może mnie wrzuć do tego, wędzona sala.
O, będzie lepiej? Wędzona Natala. Za dzisiejszy dzień dziękujemy. Żegnamy się.
Gorąco.
Przy ognisku, tak. Jesteśmy w miłym towarzystwie. Spotkaliśmy się z ludźmi z Polski. Kolejne osoby przybyły już na stałe tutaj do...
Nie, z Filipin.
Znaczy no, Polacy, którzy mieszkali na Filipinach, tak.
Z Filipin?
I jesteśmy wspólnie tutaj sobie siedzimy, biesiadujemy, rozmawiamy o wszystkich tematach ważnych i mniej ważnych.
Mniej ważne.
Tak. A wam wszystkim co? Dziękujemy za lajki, za komentarze i jak tradycyjnie niech wam się darzy.
Buziaki.
Wyłącz się.